1. Biało-szara ściana za łóżkiem w sypialni. Biało-szara ściana za łóżkiem w sypialni. Projekt Katarzyna Szostakowska, Kate Jamp średnik co. Fotografia Marta Bechling, pion poziom. Główne miejsce w sypialni zajmuje łóżko z tapicerowanym welurem zagłówkiem, który wzmacnia wrażenie intymnej przytulności. Lampki nocne zastąpiły tu wiszące, szklane, bardzo dekoracyjne oprawy. Ściana za łóżkiem została pomalowana farbą w kolorze białym i szarym, dzięki czemu powstało złudzenie, że pomieszczenie jest prostokątne. Tym sposobem architekt oszukała perspektywę i wyrównała proporcje ściany, która biegnie pod kątem. 54-metrowe mieszkanie w Warszawie. Kolor w salonie, jasna kuchnia. Piękne wnętrze. 2. Laminat i fornir na ścianie za łóżkiem w sypialni. Laminat i fornir na ścianie za łóżkiem w sypialni. Projekt Łukasz Radecki i Katarzyna Fotek, architekci wnętrz Decoroom. Zdjęcie i stylizacja, pion poziom slash Marta Bechling. Sypialnia utrzymana jest w ciemnych kolorach. Na części ściany za łóżkiem położony został laminat z motywem marmuru, a resztę stanowi ozdobny panel z precyzyjnie wyciętymi geometrycznymi ornamentami pokrytymi fornirem, który dodatkowo podświetlono jeszcze klimatycznymi LEDami, tak jak i złote listwy po przeciwnej stronie pokoju. Całość zabudowy meblowej na wymiar wieńczą szafki nocne i funkcjonalna szafa pokryta barwionym szkłem. Piękne wnętrze w stylu modern classic. Zobacz eleganckie mieszkanie dla mężczyzny. 3. Dekoracyjne panele na ścianie za łóżkiem w sypialni. Dekoracyjne panele na ścianie za łóżkiem w sypialni. Projekt Pracownia projektowa Purose. Fotografia Natalia Kaczmarek, Inkadr. Stylizacja Ula Kasińska. Sypialnia jest elegancka, jasna i przytulna. Ścianę za tapicerowanym łóżkiem pięknie zdobią delikatne panele dekoracyjne w beżowym kolorze, nadające jej trójwymiarowości. Bardziej wyraziste jest wykończenie ściany naprzeciwko łóżka. Tu architekt zastosowała tapetę z intrygującym motywem latających ryb. Przytulności nadają sypialni zasłony zdobiące okna, miękka wykładzina na podłodze oraz drewniana szafa i szafki nocne. Piękne 40-metrowe mieszkanie, elegancka kuchnia i salon. Małe, ale wygodne wnętrze. 4. Biała farba i drewniane lamele na ścianie za łóżkiem w sypialni. Biała farba i drewniane lamele na ścianie za łóżkiem w sypialni. Projekt Pracownia Decoroom. Fotografia pion poziom. Sypialnia urządzona jest ciepło i przytulnie. Jasne kolory optycznie powiększają nieduże pomieszczenie i dodają mu lekkości. Ściana za łóżkiem pomalowana została białą farbą i ozdobiona drewnianymi lamelami. Oba materiały doskonale się uzupełniają. Drewno wnosi do wnętrza ciepły, przytulny klimat. 60-metrowe mieszkanie w bloku. Przytulny salon, piękna kuchnia, jasne wnętrze.
5. Tapeta z botanicznym wzorem na ścianie za łóżkiem w sypialni. Tapeta z botanicznym wzorem na ścianie za łóżkiem w sypialni. Projekt, One Design. Fod. Pion poziom sypialnia w małym, bo niespełna 30-metrowym mieszkaniu, to prawdziwa oaza spokoju i harmonii. Projektantki zaplanowały mocny akcent w postaci kolorowej ściany za łóżkiem. Znalazła się tu tapeta w kolorze zgaszonej zieleni oraz druga, z efektownym, botanicznym wzorem. Dzięki temu sypialni wygląda naturalnie, lekko i elegancko. Aranżację uzupełnia proste, beżowe łóżko i dekoracje w tym samym kolorze. 30-metrowe mieszkanie w Warszawie. Piękna tapeta w sypialni, jasny kolor w kuchni. 6. Różowa ściana za łóżkiem w sypialni. Różowa ściana za łóżkiem w sypialni. Projekt wnętrza, pracownia Decoroom. Fotografia Marek Koptyński Archi. Foto. Stylizacja, Angelika Front. Atmosferycznie sypialnia to prawdziwa oaza spokoju. Poczucie intymności budują tu ciepłe, płowe tonacje różu. Uwagę przyciąga szczególnie pastelowa ściana za łóżkiem tworząca miłe oku tło dla kremowych frontów zabudowy garderobianej szafy z dekoracyjnymi uchwytami. Głównym elementem wyposażenia jest tu tapicerowane łóżko w kolorze pudrowego różu, które harmonijnie wtapia się w aranżację. Piękne 50-metrowe mieszkanie. Kolor w salonie i w kuchni. Nowoczesne wnętrze. 7. Tapicerowane panele i lustra na ścianie za łóżkiem w sypialni. Tapicerowane panele i lustra na ścianie za łóżkiem w sypialni. Projekt wnętrza, Monika i Adam Bronikowscy, Hola Design. Fotografia Jassen Christoph. Jasne, spokojne kolory otulają sypialnię miękkością i delikatnością, dzięki czemu wnętrze jest eleganckie i przytulne. Ścianę za łóżkiem zdobią tapicerowane panele ze złotymi listwami oraz umieszczone po dwóch stronach lustra. Kompozycję uzupełniają dwie proste wiszące lampy. W sypialni znajduje się także zabudowa meblowa o obłych kształtach. Eleganckie mieszkanie w Warszawie. Przytulny salon i kuchnia. Jasne wnętrze. 8. Drewniane lamele na ścianie za łóżkiem w sypialni. Drewniane lamele na ścianie za łóżkiem w sypialni. Projekt, Julita Bojańczyk, D.R. Design. Zabudowa meblowa, Dorota Majkut, D.R. Design. Zdjęcia, Zagórne studio. Szerokie, wygodne łóżko ma jednak kameralną i pełną ciepła oprawę. Stanęło na tle ściany pokrytej naturalnymi, drewnianymi lamelami. Dodatkowo z wiszących symetrycznie pięknych, delikatnych lamp spływa na nie ciepłe, nastrojowe światło. Sam mebel ma bardzo tradycyjną formę, prostej ramie towarzyszy ażurowy, drewniany zagłówek. Dzięki temu dobrze wpisuje się w sferę japońskich inspiracji. Ale piękne wnętrze.
59-metrowe mieszkanie dla młodego mężczyzny zachwyca. 9. Sztukateria i kinkiety na ścianie za łóżkiem w sypialni. Sztukateria i kinkiety na ścianie za łóżkiem w sypialni. Projekt wnętrza, Daria Przewłócka. Fotografia Natalia Kaczmarek. Inkadr. Sypialnia jest jasna, elegancka i przytulna. Klasycznie urządzone pomieszczenie zachwyca stylowymi wykończeniami, dekoracyjnymi dodatkami i funkcjonalnymi rozwiązaniami. To niezwykle przyjemne miejsce nie tylko na odpoczynek. W sypialni udało się bowiem stworzyć miejsce do pracy ze sporym biurkiem i malowniczym widokiem. Ściana za łóżkiem wykończona została delikatną sztukaterią w jasnym kolorze i dwoma stylowymi kinkietami. Piękne 70-metrowe mieszkanie, stylowy salon i kuchnia. Klasyczne wnętrze. 10. Kamień i drewno na ścianie za łóżkiem w sypialni. Kamień i drewno na ścianie za łóżkiem w sypialni. Projekt, Maka Studio. Fod. Jakub Nanowski. Perspektywa sypialnia połączona jest z salonem łazienkowym. Urządzona została w stylu nowoczesnym. Łóżko ze skórzanym wezgłowiem wykonano na specjalne zamówienie według autorskiego projektu Maka Studio. Pięknie prezentuje się na tle ściany wykończonej dwoma naturalnymi materiałami, przytulnym drewnem i eleganckim, efektownym kamieniem. Drewno zastosowano też na frontach szafy i na podłodze.